No i teraz, drodzy Państwo, czas na to, żeby porozmawiać o sztuce barmańskiej. Zanim przedstawię moich Państwa gości w studiu, to my przenieśmy się w pewne czarujące miejsce, w którym nasi goście pokazali swoje możliwości, zdolności i umiejętności. Proszę bardzo, teraz taki w pigułce pokaz barmański, to co zarejestrowało oko naszej kamery, a była tam Nina Nocoń.
Nazywam się Piotr,
Mam na imię Adam.
Mam na imię Andrzej.
Jestem barmanem.
zajmuję się sztuką flair. Sztuka flair jest to efektowne i widowiskowe obsługiwanie gości przy użyciu sprzętu barmańskiego. Zadowalamy w jakiś tam sposób naszych gości przy barze, a przy tym tworzymy koktajle.
Najtrudniejsze w tej sztuce jest na pewno opanowanie samego siebie, opanowanie stresu.
Najwięcej radości daje mi przede wszystkim pozytywne zaskoczenie naszych widzów podczas pokazu.
Kontakt z publicznością jest również bardzo ważny i nie możemy się rozpraszać.
Znaczy pierwszy jakiś kontakt z gastronomią miałem gdzieś w wieku 16 lat.
Jesteśmy po szkole gastronomiczno-hotelarskiej, tam stawialiśmy swoje pierwsze kroki.
I później była właśnie pierwsza praca, później też właśnie już w gastronomii. No i różne tam jakby perypetie z tym wszystkim były związane i zmiana pracy i tak dalej, ale jednak za każdym razem wracałem do gastronomii i teraz już no dość długo już jestem w tej branży, już myślę na stałe.
Jeździliśmy na pierwsze konkursy, ale to były konkursy klasyczne. Następnie przerodziło się to właśnie w styl flair, czyli w styl bardziej efektowny.
Najlepszy barman
Dobry barman.
Przede wszystkim musi być uczciwy. Nie możemy tutaj oszukiwać w żaden sposób naszych gości za barem. Prędzej czy później to na pewno wyjdzie, czy ten barman robił to z czystym sumieniem, bądź też miał coś w zanadrzu.
I też musi mieć samo zaparcie do tego, żeby się rozwijać i poznawać właśnie tutaj tajniki związane właśnie z tą sztuką.
powinien być uśmiechnięty, komunikatywny, a zarazem kreatywny.
Bo to nie jest tylko i wyłącznie nalanie dwóch, trzech produktów, ale jednak trzeba wiedzieć coś więcej na temat alkoholi, z którymi się pracuje, czy też różnymi innymi produktami.
Co wzbudza największe zainteresowanie?
Przede wszystkim ogień, czyli pirotechnika. Bez pirotechniki ten pokaz zawsze nie jest tak efektowny jednak jak przy użyciu ogni.
Najprostsze triki są najbardziej efektowne.
Ogień jakby nie było, kończy cały pokaz, tak więc szczerze powiedziawszy to jest to, na co goście czekają.
Na pewno podpalone butelki, żonglerka butelkami oraz styl, w jaki to wszystko wykonujemy.
Jest nas oczywiście więcej, nie jesteśmy w stanie z bratem być w kilku miejscach naraz, tak więc z bratem się głównie trudnimy pokazami barmańskimi, a gdy przychodzi obsługa barmańska, w tym momencie jadą nasi barmani i również świetnie gości zabawiają za barem.
Myślę, że ta współpraca jest dość burzliwa z tego względu, że ile mamy, że tak powiem, tego samego zdania, tyle samo się kłócimy, ale myślę, że dzięki temu jest to na tyle konstruktywne, że możemy tworzyć naprawdę fajne rzeczy i bardzo mocno, bardzo szybko się rozwijać.
Przygotowanie show trwa cały czas, bo tak naprawdę z pokazu na pokaz, z miesiąca na miesiąc dodajemy coś nowego. Nie jesteśmy w stanie wymienić całego pokazu na nowe. On od początku po prostu ewoluował. <clears throat> Na początku było to raczkowanie, podrzucanie pojedynczymi elementami. Powolutku dodawaliśmy nasze nowe triki i tak powstał cały nasz układ, którym możemy zaspokoić. <laughs>
No i teraz panowie z felietonu przenieśli się do studia. Andrzej Kos, właściciel firmy restauracji Alternative Bar oraz Adam Białczyk, project manager firmy Alternative Bar. Witam was panowie bardzo serdecznie.
Witamy serdecznie.
Proszę powiedzieć, co zrobić, żeby móc wykonywać takie ewolucje, żeby to wszystko trzymało się nie wiem, w ręku, na łokciu, ażeby nie spadło na ziemię?
No przede wszystkim lata treningu. No jednak trzeba poświęcić kilka lat, kilka godzin dziennie na sali, aby te ewolucje zaczęły z czasem wychodzić i były one przede wszystkim powtarzalne.
Proszę Państwa, my z racji tego, że nadajemy poranną porą nasz program, no to ustawa mówi, że nie możemy o alkoholu rozmawiać za bardzo, nie możemy reklamować alkoholu, dlatego ja myślę, że naszą rozmowę i tak wiadomo, o co chodzi, jeżeli barman na takich różnego rodzaju eventach występuje. Ale są też, prawda, koktajle bezalkoholowe, bo sama nazwa sobie dzisiaj nawet w słowniku języka polskiego zobaczyłem, że koktajl to mieszanka soków owocowych i innych dodatków smakowych. Czyli możemy również zamówić sobie takich jak wy, barmanów, z umiejętnościami nie tylko, że tam pomieszacie drink, ale zrobić taki show na bezalkoholowe party.
Oczywiście jak najbardziej. Niejednokrotnie zdarza się, że do baru podchodzą goście, którzy no jednak są samochodami i nie chcą tutaj żadnych alkoholi próbować. Tak więc również serwujemy drinki bezalkoholowe. Bar musi serwować drinki bezalkoholowe. No połowa klientów, może nie połowa, ale mniejsza część klientów na pewno czegoś takiego oczekuje.
Tu widzieliśmy, że byliście w swoim otoczeniu, w swoim środowisku, czyli w swoim barze. A czy teraz coraz bardziej popularny nie staje się to, że zapraszają was różnego rodzaju firmy eventowe na występy przed na przykład jakąś firmą, albo ba, nawet dalej pójdę, o krok dalej, na wesela na przykład, że para młoda sobie zażyczy pokaz barmański.
To jest bardzo często się zdarza, tak naprawdę jest to na dzień dzisiejszy nowy, bardzo mocno rozwijający się trend, który dzięki temu, że robimy taką, a nie inną pracę, bardzo fajnie się też rozwija. Z tym, że tutaj bardzo duży nacisk jednak trzeba kłaść na jakość, ponieważ dochodzi tutaj ta różnica, że jest to bar mobilny, jego trzeba jednak dowieść w dane miejsce. Także tutaj dla wielu grup jest to, że tak powiem, dość skomplikowane. Z tym, że jest to do wykonania i to myślę, że na dość wysokim poziomie, tak by móc właśnie na evencie, na weselu pokazać bardzo fajny, bardzo zaawansowany koktajl bar.
I warto dodać, że w tym momencie, kiedy wy przyjeżdżacie ze swoimi umiejętnościami, nie jesteście tylko do podawania tych drinków, ale właśnie zanim podacie te drinki, to pokażecie naprawdę show na najwyższym poziomie.
Tak, to jest bardzo ważne. Poza tym kolejna bardzo ważna rzecz, pomimo show, jest interakcja z gośćmi. Z tego względu, że niejednokrotnie chcieliby dowiedzieć się czegoś więcej na temat mieszania jakichś tutaj różnych owoców, soków czy też innych napoi. A przy okazji zawsze można ich zaprosić za bar, żeby coś robili, coś sami, żeby spróbowali coś z naszą pomocą, czy też na przykład dzieci.
To każdy może spróbować właśnie czegoś takiego?
Każdy może spróbować, jeśli będziesz miał ochotę.
No już aż to pytam.
Również możesz dzisiaj spróbować.
No, Państwo słyszeli Państwo, kolejna umiejętność będzie chyba u mnie odhaczona. Powiedzcie mi jeszcze taką jedną rzecz, bo musimy już powoli kończyć naszą rozmowę, bo za chwilę przejdziemy do pokazu, ale Co jeżeli ktoś się nie zna na tym? Przychodzi do was i na przykład zna tylko jeden drink z karty gdzieś tam na wakacjach zobaczył. Co wtedy?
Niejednokrotnie polecamy. Tak więc bardzo często zdarza się, że w Polsce podchodzi osoba do baru i nie ma pojęcia, co tak naprawdę może się napić, no bo nie na co dzień ma do czynienia z koktajlami. Tak więc w tym momencie zdaje się na barmana i barman musi być przewodnikiem przede wszystkim i dobrze dobrać drinki do potrzeb klienta.
I między innymi po tym fakcie można rozpoznać tego rzetelnego barmana od tych, w cudzysłowie, podróbek, prawda?
Tak, tak, dokładnie, dokładnie tak.
Ale nie tylko, bo w felietonie też to padło, że barman musi być uczciwy.
Oczywiście. Tak. Uczciwy przede wszystkim i kreatywny również.
To jest bardzo ważne.
Tak więc to są cechy dobrego barmana jak najbardziej.
Aż się nie potrafię doczekać, aż zobaczymy tej kreatywności i tego, jak tutaj za chwilę będziecie dla naszych telewidzów specjalnie wykonywać różnego rodzaju ewolucje. Drodzy Państwo, Andrzej Kos i Adam Białczyk z firmy restauracji Alternative Bar byli moimi Państwa gośćmi, ale nie rozstajemy się jeszcze z Andrzejem i z Adamem, bo już za chwilę na Waszych oczach, no żałuję, że telewidzowie, że radiosłuchacze tego nie zobaczą, ale pewnie usłyszycie, co tu się będzie działo, drodzy Państwo, po krótkiej przerwie.
Dla ciebie.
I proszę bardzo, dziś poznam kolejną, nauczę się kolejnej umiejętności, może tak to powiedzmy, doświadczę czegoś nowego. Adam za chwilę pokaże, jak zrobić taki koktajl, drink bezalkoholowy. Ile potrzeba czasu, żeby zrobić taki drink?
W zależności przede wszystkim od
Ale tu czas zazwyczaj się liczy, prawda?
Bardzo się czas liczy, z tym, że im bardziej koktajl jest jakby skomplikowany, tym jednak zabiera troszkę więcej czasu. Z tym, że tutaj te koktajle będą w miarę szybkie, dlatego że w jednym mi pomożesz. Tu jest dla ciebie shaker.
O, proszę bardzo, trzymam.
Wrzucamy truskawki, wrzucamy sobie limonkę do środka.
Truskawki są, wszystkie, tak?
Wszystkie, tak.
Wszystkie wrzucam truskawki. Jezu, to nie jest takie, to te truskawki wlatują z rąk. Dobra, limonki też?
Limonki również, tak.
Trzy. Wrzucam limonki, proszę bardzo.
Shaker na blat, dla ciebie madler.
Tak jest. I mam się teraz wyżyć.
To wszystko ubijamy, możesz się wyżyć.
Dobra, wyżywam się.
Ja tymczasem tutaj w szklanicy obok sok z limonki.
Dobra. A nie, to wyczyść lepiej.
Do tego wszystkiego wlewamy sobie
No widzisz, jak się w to wczułem.
strasznie. Może, że już wystarczy.
Tak? Już cały jestem, patrz.
Tak, bo widzę, że tam już dobrze ją zniszczyłeś.
Ale jeszcze te truskawki oddychają.
Myślę, że już nie oddychają.
Dobra. I co teraz? Słyszałem, że muszę wysypać ten lód.
Ok, wysypujemy sobie lód.
To po to było, żeby się schłodziło, tak?
Dokładnie.
A, już czegoś umiem, proszę, proszę, coś potrafię. I co teraz? To tu rzucamy? A tam wpadnie?
Tak, wszystko to sobie przelewamy. Proszę cię bardzo, tutaj masz łyżeczkę.
Proszę, jaki fachowy sprzęt. No niesamowite.
Ja tymczasem odsączam sobie lód w drugiej szklance.
Już wiem, co po godzinach będę robił. Będę sobie dorabiał jako barman.
Zobaczymy. <laughs> Nie, myślę, że spokojnie będziesz mógł stworzyć jakiś fajny, fajny koktajl samodzielnie. Okej, mamy już wszystko.
Dobra. Na razie to wygląda niespecjalnie w moim wykonaniu, ale wierzę, że pod twoim okiem za chwilę to nabierze kolorytu.
Okej. Będzie zaraz wszystko super. Zasypujemy sobie to wszystko kruszonym lodem. Proszę cię bardzo.
Aha, wracamy do tego lodu. Całe do góry, tak?
Dokładnie, calutkie.
Proszę bardzo. Proszę Państwa, to nie jest takie proste. Ręce mi drżą. Wiem, że mam presję czasową, bo musimy się wyrobić.
Nie ma źle, nie ma źle, słuchaj.
Tyle czy jeszcze?
Jest całkiem okej.
Mam to jakoś tam upchać? Nie wiem.
Dobra, wystarczy. Kładziemy sobie na blat. To teraz zobaczymy, jak ci ręce drżą, ponieważ będziesz to...
Za dużo chyba. Dobra. Może nie drżą w ogóle.
Zobaczymy zaraz. Chwytamy sobie to w ten sposób, w dwa paluszki.
No. No i proszę, jaka cisza, skupienie raz.
Ja leję raz.
I teraz ja.
Menisk wypukły dla ciebie.
A jak jestem leworęczny, to mogę zrobić sobie na odwrót?
Może na odwrót.
Bo ja wolę tą. Czekaj. Tak?
To masz takie wyzwanie, no.
Tak, proszę bardzo. Jest zbliżenie? Jest zbliżenie.
I takie 3 razy.
Trzy razy ręce mi drżą.
3 razy.
Dobra, raz. Już wylałem. Jest.
Ale menisk wypukły, to musi być takie idealna 40 jest wtedy.
Aha. No nie, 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 nie. No też nie jest.
No, jeszcze troszkę.
Dobra, nie mamy czasu. Uwaga. Proszę Państwa, oranżada cytrynowa mi tu podpowiadają. Tak jest, każdy wie, o co chodzi. Jest.
Okej, dobra.
Dobra.
Teraz bierzemy sobie łyżkę, którą miałeś wcześniej.
Tak. Hej, fajne to.
Okej. Do samego dołu i teraz takim ruchem podnosimy wszystkie te owoce, jakby, żeby były w całym koktajlu.
Podnosimy, proszę bardzo. Ale to mi wyleci za chwilę.
Nic nie wyleci, spokojnie dasz radę.
Ale jak w całym koktajlu? Mam tutaj to z tym lodem wymieszać? Tak?
No, dokładnie.
Idzie mi to, idzie mi to. No proszę Państwa. Kurczę, no niesamowite. To jest naprawdę...
My póki co tworzymy tutaj sobie dekorację, że tak powiem, od zera.
A w ogóle, czy dowiem się nazwy tego koktajlu, który tworzę?
Jak ma na imię twoja kobieta?
Praca.
No to to jest drink dla twojej kobiety, więc możesz wymyślić naprawdę taką nazwę, jaką masz ochotę.
Dobra. Praca to dla ciebie. Okej, mamy.
Okej.
To wygląda jak epoka lodowcowa. Patrzę, tam w tym lodzie tak zastygło.
No i bardzo fajnie to wygląda. Poza tym, no, jest super.
O, mamy, epoka lodowcowa. Drink.
Przy okazji koktajle tworzone właśnie w ten sposób, na świeżych owocach, tak naprawdę są bardzo, że tak powiem, popularne teraz.
Tak?
Mamy przede wszystkim świeży owoc. On robi tutaj całą robotę pod względem właśnie smakowym i aromatycznym, nawet tym bardziej, tym bardziej.
Tym bardziej w zimie, kiedy tęsknimy za latem.
A jeszcze fajniej jest, jeżeli mamy właśnie tutaj okres, kiedy mamy owoce sezonowe, wtedy naprawdę możemy sporo, sporo fajnych rzeczy wymyślić. Widzę, że już patrzysz mi na ręce i zastanawiasz się, co zaraz zrobimy.
No.
To jest dla ciebie mięta, proszę cię bardzo.
Mam ją zjeść?
Nie masz tak dobrze.
Tak, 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 tak.
Okej.
Ja już teraz zapowiadam.
3 duże krzaczki. Proszę bardzo, ładujemy do środka.
Bo jak ładuję do środka? Po prostu tu...
Po prostu do środka.
Po prostu.
Do tego oczywiście dokładnie.
Dajesz.
Okej. Do tego rureczki. Twoja epoka lodowcowa już jest, słuchaj, gotowa.
Nieźle. Patrzcie, drodzy Państwo.
Ja w tym momencie kończę kolejny koktajl.
A to już kolejny jeszcze robisz.
No ja w trakcie zrobiłem jeszcze jeden, no nie?
Jest pozwolenie, niech Państwo zobaczą. Ja tutaj sobie zająłem się tym moim koktajlem epoka lodowcowa, a Adam, proszę, już tej trzy zdążył namieszać.
Tak.
To mi się podoba w tych takich nietypowych szklankach, jak słoiki wyglądają.
Tak. To są dosłownie słoiki. Jest to, że tak powiem, nowy trend na rynku, właśnie podawanie koktajli w bardzo, że tak powiem, specyficznym szkle typu flakony na kwiatki różnego innego fajnego typu.
Są. Czy jako uczeń, ten początkujący, ten adept, mogę koło mistrza postawić swój koktajl?
Oczywiście, myślę, że spokojnie nie odbiega od całej reszty koktajli.
Proszę bardzo.
W tym momencie nie jeden gość będzie naprawdę zadowolony z tego, że może się napić koktajlu, w tym wypadku bezalkoholowego.
Reżyserka już zapowiedziała, że za chwilę tu przyjdzie i wszystko będzie próbować, także my teraz zrobimy krótką przerwę w naszym programie. Adam Białczyk opowiadał o tych oto drinkach, ale Adam nie ucieka z naszego studia, bo wraz z Andrzejem teraz będą mieć dyżur telefoniczny. Możecie Państwo dzwonić z różnego rodzaju pytaniami, nie tylko składniki takiego koktajlu, ale także na przykład jak taką ekipę barmanów zamówić na przykład na jakiś event. 32 608 92 08. Za chwilę pod tym numerem telefonu nasi barmani będą do Państwa dyspozycji.
Zapraszamy.
A my, proszę Państwa, jesteśmy w takim przygotowaniu do walentynek w Express Silesia i z tej okazji mamy mnóstwo prezentów. Już 13 lutego w katowickim Spodku z okazji tego święta wystąpi Sandra oraz Thomas Anders i Modern Talking Band. Podczas koncertu artyści zaśpiewają wszystkie największe przeboje. Pierwsza osoba, która dodzwoni się pod numer 32 608 99 16, odpowie na pytanie, w jakim kraju powstała grupa Modern Talking, otrzymuje zaproszenie na ten koncert. Dzwońcie 32 608 99 16, a my wracamy do studia, znaczy do rozmowy z naszymi gośćmi barmanami, Andrzej Kos i Adam Białczyk. Cóż tam podczas tego dyżuru telefonicznego zapytania padały?
No, najczęściej były pytania dotyczące naszego pokazu barmańskiego, gdzie można nas spotkać, na jakich imprezach. No, głównie jednak na imprezach zamkniętych. Jeżeli są to pokazy w jakichś klubach, to dajemy informacje na naszym fanpage'u, na którego serdecznie zapraszamy.
No dobrze, ale czy pytali też również o składniki albo jakiś taki najlepszy koktajl, który może być afrodyzjakiem dla ukochanej podczas na przykład walentynkowego wieczoru?
Tutaj akurat tylko zdarzyło się może raz, że faktycznie ktoś tam pytał o jakąś konkretną recepturę tak naprawdę, <laughs> chyba po to, żeby nas bardziej sprawdzić. Aczkolwiek bardzo fajne pytanie, które się pojawiło, było związane z tematyką, czy na przykład mniejsze imprezy typu bardzo mała firmowa impreza, w jaki sposób można zorganizować coś takiego. I tutaj właśnie informacja z naszej strony jest taka, jak najbardziej. Wtedy bardziej organizujemy to w formie takich warsztatów barmańskich, gdzie ci goście sami mogą przyrządzić jakieś fajne koktajle.
No dobrze, no to czyli jak ja na przykład mniejsze imprezy mówicie, ja będę miał urodziny, to zapraszam was, przychodzicie i
Oczywiście.
I dobrze się bawimy.
świętujemy.
Dobrze się bawimy i tworzymy fajne.
I dobrze się bawimy. Panowie, bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Dziękuję w ogóle za to, że poświęciliście choć trochę czasu, żeby takiego laika w temacie nauczyć jak mnie tego, że jak robić fajne drinki, fajne koktajle. Nie używam słowa drinki.
Zapomniałem. Koktajle. Bardzo dziękuję za wizytę w studium.
My również bardzo dziękujemy.
Andrzej Kos, właściciel firmy restauracji Alternative Bar. Adam Białczyk, project manager firmy Alternative Bar. Dziękuję za sesję w studiu.
Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, teraz czas, żeby się z Państwem również pożegnać, życząc miłej środy.